Czy ciebie też denerwują?
Osadnicy?
Chyba muszę się zemścić za słabe oferty w handlu. A do tego przepisu będziemy potrzebowali No i oczywiście najlepszego.
Łóżko.
Nie no, żartuję.
Po prostu villagera.
Połóżmy go spać. Tu, tutaj masz łóżko.
O ty chamie.
Zapraszam do łoża. Śpij słodko. Luli, luli, laj. Po raz ostatni poszedłeś spać. Co? O, chyba ma zły sen. Kręci głową. Miłych snów i w ten oto sposób.
Nasz kochany osadnik.
Już nigdy, absolutnie nigdy nie wstanie z tego łóżka.
Przenigdy.
Hm, ca... Ej, kolego, byłeś kiedykolwiek ciekawy, jakby wyglądała bomba zasadników? Oto bomba osadnikowa. W sumie bardziej taka petarda. O, już po pięćset plus idą. Co się gapisz? A tak wyglądają ludzie, którzy nie zostawili łapki w górę.
Nie polecam.